Witam Państwa. Kolejny nasz odcinek wokół tytułu i prezentacja naszych książek. Jest mi ogromnie miło móc dzisiaj Państwu pokazać Fultona Sheena. Nazwisko chyba nie trzeba wyjaśniać, bo arcybiskup jest tak popularny w Polsce, jest tak doceniany, że myślę, że sprawi Państwu ogromną radość to, że edycja zdecydowała się wydać pierwszy w historii kompletny zbiór pism i refleksji arcybiskupa na temat ostatnich słów Jezusa. Tego, jak pisze Fulton Sheen, z jaką siłą oddziaływania przekonuje swoich czytelników i odbiorców, bo jak Państwo wiedzą, to był autor, który nie tylko pisał, bardzo aktywnie także głosił Ewangelię poprzez środki masowego przekazu, czyli tak jak pauliści. I ta książka jest niezwykła, jest wyjątkowa i jest to książka, która naprawdę z każdym zdaniem coś w człowieku porusza, daje mu do myślenia, prowadzi go do refleksji i naprawdę zmienia na lepsze. To jest zresztą, jak Państwo wiedzą, taką naczelną zasadą i ogromną radością w naszej pracy, żeby to, co proponujemy, to, co wytwarzamy dla Państwa, mogło zmieniać Państwa życie na lepsze. Co tutaj się znajduje? Pytania intrygujące, pytania, z którymi się mierzymy, pytania, które czasami zostawiamy bez odpowiedzi, bo nie szukamy albo tych odpowiedzi nie możemy znaleźć. Dlaczego w czasie męki Jezus nigdy nie mówił o swej niewinności? Dlaczego się nie bronił? Dlaczego wzorem Jezusa ci, którzy są najbardziej niewinni wśród ludzi, doświadczają cierpienia? Pytanie, które chyba dla wielu osób jest ogromnym problemem związanym z wiarą. Jaka jest różnica pomiędzy cnotą nadziei a emocją nadziei? Czyli czy mylimy, czy mylimy dobroć ze spontanicznością? To jest dosyć częsta pomyłka. Albo czy miłość to emocje? Dlaczego po czwartym zdaniu wypowiedzianym na krzyżu przez Jezusa ziemię spowiła ciemność? W jaki sposób nawróce-, nawrócenie złoczyńcy jest kluczem do przemiany dzisiejszego świata? Dlaczego otrzymujemy wybaczenie mimo tysięcy grzechów? Jeżeli śledzą Państwo naszą stronę internetową edycja kropka p l, e, widzą Państwo reklamy z najpiękniejszymi cytatami, najbardziej poruszającymi z tej książki, także z pięknymi, sugestywnymi grafikami. To jest zachęta. To jest, e, zachęta do tego, żeby dokonać wglądu w siebie właśnie w czasie Wielkiego Postu, ale także poza tym czasem i dzięki Fultonowi Sheenowi zmierzyć się ze zmianą siebie. Zapraszam i polecam tę książkę.
Sięgam na moją półeczkę po drugą rzecz i z ogromną przyjemnością chciałabym Państwu polecić książkę o osobie, której rychła beatyfikacja chyba wszystkich nas bardzo cieszy. Książka w bardzo pięknym wydaniu, w wydaniu, jak Państwo widzą, Prymas Wyszyński do młodych, Nie trać czasu. Książka jest szczególna, dlatego że zbiera teksty prymasa, ale tymi tekstami on odpowiada na pytania współczesnej młodzieży. Proszę pozwolić mi przeczytać fragment od autorki. To jest pani Agnieszka Bugała, która dokonała bardzo ciekawego eksperymentu. Niewiele osób wie, że przez długi czas dzieci z całej Polski pisały listy do kardynała Stefana Wyszyńskiego. Dowiadywał się z nich, co dzieje się w ich rodzinach, domach, czym się smucą i czym cieszą, czego im brak. Odpowiadał na każdy list. Jeśli tylko na kopercie był adres zwrotny, każdą z próśb o modlitwę włączał do swoich pacierzy. I dalej pisze autorka tak. Po wielu latach zaprosiłam młodych z całej Polski na spotkanie z kardynałem Wyszyńskim i nie zawiodłam się. Przyjęli moje zaproszenie. Odpowiedzieli młodzi ludzie z Krakowa, Białegostoku, Warszawy, Głogowa Małopolskiego, Wrocławia, Polkowic. Przysłali swoje pytania, aby rozmowy z kardynałem Wyszyńskim mogły się odbyć. Poruszyli wiele ważnych kwestii, które leżą im na sercu. I okazało się, że, tak jak pisze autorka, prymas Wyszyński nie zawiódł. Odpowiedział na każde z pytań. Zasiał w młodych ludziach ziarna Bożej miłości, a od nich już zależy, czy wyrośnie z nich kwiat, kłos czy drzewo. Książka jest piękna, także edytorsko, jest bardzo ciekawa ze względu na materiał, jaki zawiera. I oczywiście są zdjęcia prymasa. Ja tutaj zaznaczyłam jedno, które mnie poruszyło przy pracy z tą książką. Rzadko widzimy prymasa Wyszyńskiego w tym wieku. Ten materiał jest bardzo bogaty, dlatego bardzo chciałabym Państwu tę książkę zarekomendować. Niezwykłe są też, niezwykle przenikliwe, niezwykle jakoś poruszające, niezwykle oddziałujące na człowieka te odpowiedzi prymasa. One naprawdę zupełnie, zupełnie nie straciły nic ze swojej autentyczności, głębi, z siły oddziaływania. Być może teraz, kiedy znamy całe jego życie, znamy, znamy ten ogromny skarb, który krył się w tym człowieku i w jego działalności, one mogą oddziaływać szczególnie mocno. Są tutaj takie hasła, są tutaj różnego rodzaju um, teksty, które są szczególnie istotne. No właśnie, pojawia się Maryja. Zawsze, gdy jest szczególnie ciężko, gdy ciemności ogarniają ziemię, a słońce już gaśnie i gwiazdy nie dają światłości, trzeba wszystko oddawać Maryi. Jak wielu, wielu świętych był bardzo związany z Matką Bożą. To znajduje odbicie także w tej książce. Naprawdę trzeba ją mieć. Trzeba ją mieć.
Pozostając w kontekście młodzieży, dzieci, zmieniamy troszeczkę stylistykę. I to, co teraz chciałabym Państwu pokazać, na pewno ucieszy rodziców mniejszych <laughs> dzieci. Jest to jedna z książeczek edukacyjnych, które Biblia, jak Państwo wiedzą, Towarzystwo Świętego Pawła, edycja Świętego Pawła, kocha Pismo Święte, uwielbiamy dzielić się tym z ludźmi, uwielbiamy, jak nasi odbiorcy, nasi czytelnicy mogą jak najgłębiej zanurzyć się w tym świętym tekście, nawet jeżeli mają tylko kilka lat. I ta książka, co widać zresztą, jest takim zaproszeniem do odkrywania Pisma Świętego już od maleńkości. Są tu postaci biblijne, ale jest też historia, którą dziecko może zbudować. Jest to oparte na metodyce, która jest teraz szeroko wykorzystywana w nauce dzieci, to znaczy, żeby pewne elementy z ich świata, pewne elementy, które im są bardzo bliskie, stały się częścią opowiadania. I tutaj mamy taką aktywność, którą dzieci mogą wykonać. Ważka, latarnia, pas i Abraham. Te rzeczy trzeba znaleźć. Tych postaci jest wiele. Są dzieci Jakuba, jest też jeż, okno, pająk, ale bardzo sympatyczny, można zobaczyć, naprawdę sympatyczny. I różne historie, Józef w Egipcie, Izraelici, czyli tak naprawdę przejście przez całą Biblię, ale w niezwykle ciepły, intrygujący i zabawny sposób. Anioł nawiedza Maryję. Nie sposób się nie zachwycić. E, wszystkich rodziców, ale także ciocie, wujków, babcie, dziadków, siostry i osoby, które, którym bliskie są dzieci. Bardzo do tej książki zachęcam. Ona naprawdę daje wiele radości i przygotowuje do, do tego, żeby z Biblią się spotykać przez całe życie. Zapraszam Państwa do kolejnych odcinków. Bardzo dziękuję i serdecznie Państwa pozdrawiam.